Siemano, jest ósma trzydzieści parę. Ja właśnie jadę z El Chaltén do El Calafate, do lotnisko. Najpierw na stacji zatankować samochód, żeby oddać do wypożyczalni i później na lotnisko. Czasu mam tak na styk, bo mam jakieś trzy godziny drogi, może troszkę mniej. No chyba troszkę mniej, bo tu nawigacja źle pokazuje, w tamtą stronę też mi ostatnio prosto pokazywało osiemdziesiąt kilometrów, taki wiecie, ciąg prostej drogi osiemdziesiąt kilometrów, żeby nawet nie trzeba było skręcać praktycznie. To znaczy przyjadę to w półtorej godziny, a przyjechałem to w czterdzieści minut, więc yy, nawigacja jakąś godzinę nadkłada, więc na jedenastą powinienem być, jedenasta dziesięć w wypożyczalni. Lot mam trzynasta, ale to na luzie, bo ostatnio byłem dwie godziny dziesięć przed lotem, to godzina czterdzieści <laughs> już czekałem na samolot. I to było na tych lokalnych lotach, na y, krajowych, ale w Buenos Aires, czyli to jest większe lotnisko. No tutaj ile jest samolotów? Trzy samoloty na dzień, cztery, więc wydaje mi się, że obsłużą bardzo szybko, więc nawet jakbym był, nie wiem, jedenasta czterdzieści, to na luzie się nic nie stanie. Jestem raczej spokojny, ale i tak tutaj na tej prostej chcę maksymalnie przyspieszyć ile się da, bo tu jest ograniczenie sto dziesięć w ogóle. Na takiej normalnej drodze jednopasmowej po jednym pasie w, jedną, w jednym kierunku jest sto dziesięć, więc jadę tak sto trzydzieści, sto dwadzieścia mniej więcej i tyle. I troszeczkę nadrobię. Tipo na czterech tysiącach obrotów wyje jak nie wiem, <laughs> ale Tipo, przepraszam, Kronos. Ale wiecie, o co chodzi. I następny cel to jest Ushuaia. Bardzo ciężko się to wymawia, czyli niepoprawnie to wymawiam. Jest to miejscowość na ognistej ziemi, to już taki praktycznie koniec świata. Jest nazywana, jest nazwana miejscowością najniżej wysuniętą na południe, ale to jest nieprawda. Z tego co czytałem, że to jest tak okrzyknięte, ale to, to jest bzdura, bo są jeszcze jakieś niżej. Ale na pewno jest jedna z większych, jak nie największa, taka z lotniskiem na pewno jest największa na południe wysunięta. Jadę, jadę i mam taką rozkminę, że jakie tu są bezdroża. Na Islandii się tak wydawało, że to są też tak, że po prostu macie drogę i nic dookoła, ale tu jeszcze bardziej, bo tam stacja benzynowa była co jakieś czterdzieści kilometrów, jakieś takie małe zabudowania, no nie miasteczka, ale jakieś tam chałupy, cywilizacje, wiecie, nawet jakiś sklepik czasem się trafił. A tutaj z El Calafate do El Chaltén po drodze nie ma żadnej stacji benzynowej, na przykład to jest dwieście dziesięć kilometrów. Żadnej stacji, dosłownie nic, żadnych domów mieszkalnych, w zasadzie nic takiego. Jedyne co jest, to jedno miasteczko, znaczy miasteczko, kurwa, to jest jakaś miejscowość, tak, ale trzy blaszane chałupy i tyle. I to jest niby jakaś restauracja, tak pisało na znakach, ale to nie wyglądało, szczerze mówiąc. No i tyle. I przez dwieście dziesięć kilometrów masz i trzy domy i tyle. <laughs> Żadnej stacji, nic. Dlatego trzeba zawsze tankować albo w El Calafate, albo w El Chaltén.
Przepięknie jest, tyle tych lam. Nie wiem, już z tysiąc lam widziałem, takich stadek, wiecie, po dwadzieścia czterdzieści osobników to już kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt widziałem. Trzeba uważać, żeby nie wpadły pod koła. Ktoś mówi, że, że, że czasem przeskakują przez jezdnię, albo że mogą stać na jezdni. No ja na razie nie, nie spotkałem się. Czasem się stoją przy drodze, fakt, ale one się generalnie boją. No jak próbowałem nagrać jakiś film, tak zbliżenie czy, czy zdjęcie, no to samochód hamuje, one od razu łeb do góry i bezpiecznie na pięćdziesiąt metrów się oddalały. No i to są właśnie, to jest miejscowość. <laughs> Trzy domy i tyle. Nic tutaj więcej nie ma. I to jest jedyna jakaś Rio La Leona. Trzy chałupy właśnie, a jest chyba restauracja, bo i hotel, no, jest hotel. Bo jakiś autokar zatrzy-, zatrzymał się, więc jest. Czyli to jest po prostu jedyne, co jest po drodze, nawet nie ma domów mieszkalnych, tylko jest jeden jakiś tam hotel po środku drogi. To jest na sto, sto dwa kilometry do El Calafate, czyli w zasadzie w połowie drogi. Tu poczucie pustki jest jeszcze większe niż na Islandii. Myślałem, że tam już jest taki, wiecie, wyższy poziom, ale tutaj to jest w ogóle... Ale to jest genialne, naprawdę taka świadomość, że po prostu nie ma niczego dookoła, tak naprawdę niczego. Jestem tylko ja i droga tak naprawdę. Jak ktoś lubi jeździć autem, naprawdę fajnie się jeździ po takich, po takich drogach, po takich miejscach właśnie, gdzie nie ma nic dookoła, tylko widoki, pusta droga, często jeszcze taka prosta jest, na przykład, nie wiem, pięćdziesięciokilometrowa, że bez żadnych zakrętów. Trochę jak w Stanach vibe tutaj momentami. Aczkolwiek już teraz wjeżdżam w taką sekwencję, gdzie tu będzie więcej zakrętów. A to też fajnie się jeździ, jak jest dużo zakrętów, to można od lewa do prawa, jak Robert Kubica się poczuć normalnie. Jestem już na ognistej ziemi w Ushuaii. Autko mam takie samo, tylko inny kolor. Wtedy było białe, teraz jest srebrne. Też Fiat Tipo, zwany Kronosem tutaj. Jadę się zameldować, chyba albo zwiedzać, albo zjeść, już sam nie wiem, ale chyba wytrzymam z głodem. A póki jeszcze jest słońce, bo jest piętnasta i jeszcze jasno, to jeszcze bym sobie coś pooglądał, popatrzył, pozwiedzał. Dzisiaj napiętego grafiku nie mam. To taki jest dzień właśnie, żeby troszeczkę odpocząć, coś tam zobaczyć. A jutro jest po prostu bardziej intensywny dzień. Jutro będę szedł na szlak do jeziora Laguna Esmeralda. To jest już łatwiejsza trasa i dużo krótsza, więc tu bez problemu się uda dotrzeć do celu i tu nie będzie żadnej, nie wiem, potrzeby jakichś raków czy kijków. Także tutaj na luzie. Pierwsze wrażenie, bardziej górzysty niż się spodziewałem, dużo góry dookoła, bardzo ładnie. Myśl-, miałem, myślałem, że będzie, no nie wiem, troszkę inny krajobraz, szczerze mówiąc. Ale in plus, in plus na pewno.
Jestem już na, na nowym noclegu, zameldowałem się. Trochę mnie gość wkurzył, bo jakiś taki cwaniak straszny. Coś mi zaczął wmawiać, że lepiej jakbym płacił w dolarach, a nie w peso, co jest bzdurą, bo najczęściej po słabym przeliczniku wtedy przeliczają i się generalnie człowiek płaci więcej niż powinien, więc przycinają na tym, a on jeszcze mi wmawia, że bardziej się opłaca mi płacić w dolarach niż w peso. No to jest bzdurą, bo im się bardziej opłaca, jak się płaci, jak ja płacę w dolarach, z tego względu, że tutaj ciężko jest zamienić na dolara, no bo jest deficyt, bo ta gotówka peso jest gówno warte, z każdym miesiącem jest coraz mniej warte, brakuje im tego i no jedyną opcją, jaką możecie zrobić, jak macie oszczędności jakiekolwiek, no to albo wymienić na dolara, albo kupować jakieś nieruchomości i inne tego typu rzeczy, co, co będą razem z inflacją wzrastać. Wiadomo, że jak ktoś nie ma dużej, dużej kwoty, no to będzie zmieniał na dolara, więc w Argentynie jest bardzo ciężko kupić dolara w tą stronę, więc wiadomo, że im jest giga na rękę, jak ja będę płacił w dolarach, no ale mi niekoniecznie, bo wtedy przycinają na kursie najczęściej, że na ulicy muszę ci dostać, nie wiem, siedemdziesiąt jeden tysięcy za sto dolarów, a oni ci przeliczą na przykład, żebyś płacił w dolarach, to przeliczą ci po kwocie mniejszej wtedy i wtedy jest problem, no. Jak przeliczysz sto dolarów na kursie oficjalnym, to to jest trzydzieści cztery i pół tysiąca peso. No a ty za to masz siedemdziesiąt jeden tysięcy, jak pójdziesz do kantoru, czyli wymieniasz do kant-, idziesz do kantoru wymienić pieniądze i płacisz i masz dwa razy taniej. I tak na przykład można było zrobić w pierwszym noclegu w Buenos Aires, a tutaj chłop już nie liczył po oficjalnym, tylko po jakimś innym. Kłóciłem się trochę z nim, coś tam popisałem, bo generalnie tak, popisałem, bo ani słowa po angielsku, nawet jakiś podstaw typu many, nie wiem, i tak dalej, nic, po prostu nic. I on na translatorze, ja na translatorze, i żeśmy tak rozmawiali sobie. Także taka to robota, no wkurwił mnie strasznie. Już uznałem, że się nie będę kłócił, co ja tutaj mam do zyskania, no niedużo, to jestem na wyjeździe, nie mam czasu, żeby się tutaj wykłócać.
A few moments later.
To był właśnie pociąg, zwany pociągiem na końcu świata, coś w tym stylu. Jutro jak się uda, jak się wyrobię z trekkingu, to się przejadę, bo wycieczka trwa około dwie godziny, a ostatnio jest o piętnastej, więc jak się uda jutro, to bo dzisiaj jest już siedemnasta, no to już się spóźniłem, a jutro jak się uda, to spoko by się przejechać, zobaczymy, może się uda. Zawsze to jakaś atrakcja, coś ciekawego w sumie. Tempo wolne ma ten, ale to chodzi o to, żeby oglądać sobie tam widoczki i tak dalej. Ja lecę, zawijam się dalej, zwiedzać jeszcze około dwie i pół godziny dnia, więc można jeszcze coś porobić. No, widoki drogowe bym powiedział jak w Rosji, jak w jakiejś Syberii, gdzie tam się nie buduje za bardzo dróg asfaltowych, tylko ziemne właśnie się ugniata, bo przez tam mróz, śnieg i ogólnie warunki atmosferyczne, no nie ma to większego sensu. I mam wrażenie, że tu jest podobnie. <laughs> Albo to po prostu brak sensu, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, no. Tu już widzicie, asfaltówka momentami dalej jest. To w miasteczku wiadomo, że jest asfalt, ale na obrzeżach, na razie byłem tylko z jednej strony, no to ciekawe doświadczenie po takiej ziemnej drodze. No ukrywam, że momentami takie błotko było, ale to na, naprzód, ale na razie jest okej. No super doświadczenie. Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc, nie spodziewałem.
Czuć morzem, ja sobie dopiero uświadomiłem, przypomniałem, że to przecież nad oceanem jest, dlatego takie zapachy. Normalnie miasteczko portowe. Wydaje mi się, że tutaj się też lokalsi utrzymują oprócz turystyki, to właśnie z rybołówstwa, tak? Tak to się nazywa, czy tam z rybactwa. No to jest miejscowość dużo większa niż myślałem. Zdecydowanie większa niż El Calafate. Wydaje mi się, że tak z dwa razy większa. Takie skupisko po prostu na końcu świata, <laughs> można powiedzieć, ludzi. Podjechałem na punkt widokowy i właśnie idę po kładce, czy kładce. Nie wiem, czy mi zrobili trzydzieści stopni, zamiast tego się idzie tylko tak lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Trochę bez sensu, ale no, zaraz będę na miejscu. Widoki są naprawdę ładne. Ogólnie po tej ognistej ziemi się dużo mniej spodziewałem. Już na ten moment naprawdę mi się podoba. Ta Ushuaia i okolice naprawdę fajne. Zobaczymy, jak to będzie dalej. To, co możecie tutaj zobaczyć, to stok narciarski. Nie jest to oczywiste, przynajmniej dla mnie, ale jest tu stok narciarski, normalnie infrastruktura nie za duża, ale bodajże dwa stoki, wyciąg krzesełkowy. Jeśli chodzi tam o chaty, jakieś tam wypożyczalnie, to sporo tego jest. Także wydaje się to w miarę dobrze zorganizowane. I właśnie się dziwiłem, czemu tak dużo aut wraca teraz do miasteczka, bo ja wyjeżdżałem, a mnóstwo ludzi wjeżdżało. Tak myślę, skąd oni wracają? I teraz mam odpowiedź, że właśnie ze stoku, bo rzeczywiście nawet mieli te takie bagażniki na narty na dachu, to by się wszystko zgadzało. No dla mnie nie jest oczywiste, że stoki narciarskie są w Argentynie. Sportów zimowych się jakoś mocno nie kojarzy, znaczy w ogóle się ich nie kojarzy, ale przez to, że to jest taka rekreacyjna stricte to do wyczynowego uprawiania sportu, to, to daleko. Ale ciekawostka dla mnie ogromna, że normalnie stoki narciarskie, można narty wypożyczyć, dwa stoki, nawet takie względnie strome bym powiedział. Stopień amatorsko średnio zaawansowani może. Wracam i jadę na szamę, jutro wyjście na szlak, może się uda jeszcze pociąg, zobaczymy. I później pojutrze wylot do Rosario. Podróż mi zajmie cały dzień niestety, z przesiadką w Buenos Aires, więc tam już trochę dłużej zejdzie.
Pizza, czego w Portu nie było niestety. W knajpach, gdzie były jakieś tam inne dania normalne, no to rezerwacje i nie dało się w ogóle tak wejść z buta. Ale ta pizza wygląda naprawdę zajebiście. Zaraz się biorę do testu. Teścik z rączki, bo nie mam tutaj jak położyć kamery. Mm, dobra, chyba najlepsza, jaką jadłem do tej pory. Szynka taka słona, no myślę, że to jest taka osiem i pół nawet. Bardzo dobra. Kupiłem to jeszcze w Patagonii w El Chaltén. No i testujemy. Zero kalorii. Pisze coś tam Patagonia, coś tam. Wnioskuję, że mam teorię, że to jest coś powiązane z winogronami, ale nie wiem. Zapach nic mi nie mówi. Ech. Kurde, nie wiem, co to za smak. Jak rozwodniony syrop ziołowy, ale nie słodkie. Kurwa, nie wiem, z czego to jest. Nie wiem, chyba pierwszy raz tak, że totalnie nie mam pojęcia, z czego to jest. Nie wiem. Jakieś ziołowe. Ech. Nienawidzę tego. W sensie nie lubię, jak są jakieś wszystkie te alkohole, takie na ziołach, nie? Jakiś tam Jagermeister, yy, Becherowka i tak dalej. Nienawidzę tego. Nienawidzę. To jest takie podobne, ale rozwodnione, ale podobny smak ma, bo to jest napój, nie? Ech. To jest, wiecie, normalne, bezalkoholowe yy, i bez cukru, tak? Zero kalorii, normalny napój taki. Ale uff, nie moje smaki. Nie moje smaki, zdecydowanie. To było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia co sobotę o jedenastej. Na razie. Siema.